No dobra, jesteśmy już na prawdziwym Tankfeście. Ludzi już jest sporo. Idziemy sobie poglądać pamiąteczki i zaraz będziemy nagrywać pokazy czołgów. Zanim jednak pooglądamy sobie jeżdżące czołgi, to zerknijcie sobie jeszcze na to, co jeszcze można było przed pokazami sobie obejrzeć. Przede wszystkim stanowiska, takie grup historycznych, rekonstrukcje na przykład okopów. Można było zobaczyć, jak wyglądali żołnierze uzbrojeni, umundurowani różnych nacji, w różnych, że tak powiem, scenach. Bardzo to wszystko było fajnie pokazane, także można było spokojnie tutaj sobie z godzinkę pochodzić i takie właśnie atrakcje pooglądać. Jak widzicie, osób zwiedzających jest już całkiem sporo. Nie zawsze można było już robić dobre ujęcie, aczkolwiek zawsze jeśli są jakieś większe ilości osób na takich pokazach czy imprezach, to zawsze robi to jakiś klimat. Także mi osobiście duża ilość osób na Tankfeście absolutnie nie przeszkadzała. Jedną z atrakcji była możliwość przejechania się zdalnie sterowanym modelem czołgu w naprawdę całkiem, całkiem dużej skali. Nie zabrakło również wielu, wielu stanowisk z pamiątkami, gdzie można było nabyć praktycznie wszystko, co związane z militariami, poprzez koszulki, mundury, zabawki oczywiście dla młodszych, modele do sklejania, modele gotowe, modele zdalnie sterowane wszelkiego rodzaju czołgów. Były również atrapy granatów, broni. Były również historyczne przedmioty, takie jak na przykład części czołgów. Były praktycznie kawałki gąsienic, kawałki kół napędowych, czy też innych podzespołów, także naprawdę dla fanów militariów tutaj było mnóstwo, mnóstwo ciekawych rzeczy do pooglądania, no i oczywiście do kupienia. Były również atrakcje dla najmłodszych, takie jak strzelnica do balonów, w której można było wygrać różne ciekawe zabawki. Za chwilkę rozpocznie się główne przedstawienie. Mamy takie super miejscóweczki dla prasy. O, Rejsu Wam zaprezentuję, jaką dostaliśmy koszulki prasowe. I sobie będziemy stąd mieli doskonały widok, także mam nadzieję nagrać wszystkie dla Was czołgi, które po prostu dzisiaj się pojawią. Pierwsze na arenie zaprezentowały się trzy Leopardy. Dwa to były kanadyjskie Leopardy C2, a trzeci to Leopard 1 z Niemiec. Mówiąc szczerze, te Leopardy na początek pokazu wywarły na mnie naprawdę ogromne, ogromne wrażenia, także popatrzcie zresztą sami.
Następnie zaprezentował nam się D-Day Convoy, także teraz będziecie mogli obejrzeć w kolejności następujący pojazd Jeep, to co widzicie oczywiście. Tutaj mamy kolejnego Jeepa. I tu też zaczęły się nieco ciekawsze pojazdy, których no ciężko gdziekolwiek spotkać. Daimler Dingo z Wielkiej Brytanii, Ford Lynx z Kanady. Kolejny pojazd, który za chwilkę nadjedzie, to Humber MK1, również z Wielkiej Brytanii. Widzicie, bardzo interesujące no, pojazdy. Tutaj widzimy Humber MK4, również z Wielkiej Brytanii. Następnie za nim Daimler Armored Car z Wielkiej Brytanii. Za nim za chwilkę nadjedzie Morris Armored Car, również z Wielkiej Brytanii. Kolejny pojazd bardzo interesujący to jest Universal Carrier. Także macie to teraz właśnie malutki, bardzo ciekawy. Teraz nadjedzie nam tutaj M16 Half Track ze Stanów Zjednoczonych. Miał się pojawić Stewart według programu, ale się nie pojawił. No i mamy jeszcze na koniec filmową Furię. Następnie mogliśmy obserwować blok obecnie używanych pojazdów Armii Brytyjskiej. Także naprawdę świetny, świetny pokaz. Na początek zaprezentował nam się niesamowicie Jackal 2, który śmigał po arenie. Pojazd no naprawdę bardzo, bardzo interesujący. Także zerknijcie sobie zresztą.
Scimitar 2, ladies and gentlemen, coming in its desert colour. The original Alvis CVRT, or Combat Vehicle Reconnaissance.
Chwilkę później dołączył do niego Scimitar. Fantastycznie się prezentował. Jest to pojazd rozpoznawczy, naprawdę wygląda niesamowicie, także na mnie również ten pojazd zrobił spore, spore wrażenie.
Cylinder 2, low ground pressure.
Następnie zaprezentowały nam się wozy inżynieryjne. Na początek tutaj pokaz zrobił Tytan, czyli tak naprawdę taki mobilny most. Bardzo, bardzo interesujący generalnie pojazd, a po nim według mnie, oczywiście mogę się mylić, mam nadzieję, że powiecie mi w komentarzach, czy mówię prawdę, czy też nie, pojawiły się dwa terriery. Jeden taki w wersji chyba z łychą, a drugi po prostu bez. Bardzo interesująco prezentował się również Krarw, czyli inżynieryjny, opancerzony taki wóz wsparcia dla czołgów, który jest w stanie po prostu wydobyć się na polu walki podczas jakiejś kryzysowej sytuacji. Kolejny pojazd to Stormer, czyli taka mobilna platforma do przewozu zestawu przeciwlotniczego rakietowego, który jest w stanie zniszczyć samolot bądź na przykład śmigłowiec.
Itself. This Stormer is commanded by
Kolejny pojazd to FV-510 Warrior, brytyjski wóz bojowy piechoty. I na koniec tego bloku tematycznego absolutna creme de la creme, czyli brytyjski czołg podstawowy Challenger 2. I mówiąc szczerze, jeśli chodzi o mnie, to właśnie on zrobił na mnie największe wrażenie. Po prostu wyglądał fenomenalnie. Wryło mnie w ziemię, jak przejeżdżał, autentycznie poczułem jakieś takie dziwne, dziwne emocje. Wyglądał po prostu rewelacyjnie. Chociażby dla tego czołgu, który właśnie przedstawił nam się tak fantastycznie, <laughs> warto było chociażby wybrać się na Tankfest. Naprawdę niezwykła maszyna, widać, że ma niezwykłe możliwości bojowe. Oprócz tego ten wygląd, ta agresja, ta groza, którą budzi, naprawdę coś niesamowitego. Jak byłbym żołnierzem i zobaczył ten czołg, to chyba bym stanął jak wryty, po prostu podziwiał zamiast uciekać. Niesamowity pokaz. Kolejny blok tematyczny to są stulecie czołgu. No i tutaj nam się pokazał na początku Saint-Chamond. No niezwykły pojazd, bardzo wolny, elektryczny. Wyglądało to niesamowicie. Po nim nadjechał Mark IV, replika. No wyglądał fantastycznie jak dla mnie, fantastycznie. Po nim najwolniejszy chyba czołg całego tego pokazu, czyli A7V, również replika. Czołg niemiecki, naprawdę, on praktycznie stał w miejscu, bardzo, bardzo wolno jechał. No i koniec pokazu zakończył nam Rolls-Royce, opancerzony samochód.
Kolejny blok tematyczny to czołgi zimnej wojny. Na początek mogliśmy obserwować Chieftaina. Zanim zaprezentował się amerykański M60. Kolejny pojazd to T-72 prosto z Polski, który błyskotliwym przejazdem po prostu zadymił praktycznie całą arenę na Tankfeście. Znów na arenie pojawił się kanadyjski Leopard C2. Z bloku wschodniego zaprezentował się również BRDM-2 oraz ACRV. Dużego ma weak spota. Następnie po arenie zrobił rundkę Feret, czyli po prostu Fretka. Później pojawił się pojazd nieco bez wyrazu, zarówno z wyglądu, jak i z nazwy, czyli FV432. Później zaprezentował nam się bardzo ładnie Skorpion, opancerzony wóz rozpoznawczy oczywiście armii brytyjskiej. No i jeszcze na deser czołg, któremu na pewno warto poświęcić nieco czasu w tym materiale, czyli no fantastycznie wyglądający Challenger 1. Zrobił tutaj bardzo, bardzo ładne kilka kółeczek na Tankfeście, także dla mnie również czołg, który no osobiście na mnie zrobił bardzo, bardzo dobre wrażenie. Mogliśmy również obejrzeć bardzo ciekawy czołg, jakim jest Panzer 61.
A przed Wami transporter amerykański M113. A teraz w kolejności Centurion ARV. To są oczywiście wozy takie inżynieryjne. Tutaj zbliża się do nas Chieftain ARV, a za nimi dostojnie podąża Challenger CRARV. Nie wszystkie czołgi chciały współpracować i przejeżdżały tuż koło nas, także teraz z daleka możemy obserwować Light Marka 4, a za nim to, co jedzie, słuchajcie, bo to jest interesujące, nie jestem pewny, wyszukałem w internecie, że ten pojazd nazywa się Hillman Gnat, lekki taki samochód pancerny, także jeśli się mylę i jest to jakiś inny pojazd, to absolutnie czekam na waszą informację, gdyż no, wydaje mi się, że to jest ten, ale pewności stuprocentowej nie mam. Zanim dostojnie sobie jedzie Matylda 1, być może te czołgi z powodu tego, że były aż tak bardzo wolne, nie robiły takich pełnych rund na arenie, po prostu nie wszędzie dojeżdżały, one przemieszczały się dosyć majestatycznie i być może ze względu na <laughs> czas pokazu, czy też ze względu na to, żeby te czołgi no, nie były jakoś tam bardzo wyeksploatowane, robiły one takie mniejsze kółka, także możemy obserwować tylko z daleka, a to, co widzicie teraz, to oczywiście Walentynka. A ten oto pojazd to Centaur Dozer, po prostu opancerzony buldożer. Oczywiście sprawne oczy wykryją, na jakim podwoziu, z jakiego czołgu był on zbudowany. A teraz przed Wami w całej okazałości Komet. Nie mogło również na Tankfeście zabraknąć Centuriona. A przed Wami właśnie śmiga M3A1 Stuart. Szybciutki przejazd tego małego czołgu. Zanim po raz kolejny możemy obserwować Furię. No, Furia z tymi dodatkami naprawdę prezentowała się bardzo okazale.
I wszystko to wyglądało naprawdę bardzo, bardzo zacnie. A za Furią miał być co prawda według programu Sherman, Old Phyllis, ale widzimy, że nie jest to Sherman, jest to Stuart. Co ciekawe, w wersji z takim z tyłu kominem, który umożliwiał przeprawę przez jakieś głębsze brody, że tak powiem, czy też jakieś niskie rzeki, jak najbardziej wtedy tą funkcję mógł spełnić. A przed Wami w całej okazałości dostojnie przejeżdża Panzer 3. No i ostatni już pojazd, który pokażę Wam w trakcie tego Tankfestu, Kettenkrad. No, wygląda naprawdę bardzo, bardzo interesująco, także na mnie zrobił całkiem ciekawe wrażenie. Na koniec pokazu odbyła się rekonstrukcja taka historyczna. Mówiąc szczerze, na mnie to osobiście dużego wrażenia nie zrobiło, jakoś nie było to z jakimś dużym rozmachem, także tutaj akurat no, nie doszukuję się jakichś większych plusów, chociaż nie po to przyjechałem na Tankfest, żeby oglądać rekonstrukcję bitew, ale po to, żeby oglądać generalnie czołgi. No i Tankfest nam się kończy. Rewelacyjna sprawa, polecam wszystkim. Zdecydowanie coś, co warto w życiu sobie obejrzeć. Także podsumowując, rewelacja, szóstka, dla mnie bomba. No i tyle, widzimy się w kolejnych materiałach. Także dla Państwa z Bovington relacjonowali
Nie multi-show, paś.
Rejs, Paś i sirturok, Paś, siema.